Żeby tak można przejść przez życie tylko z uśmiechem na twarzy. Wyciągnąć dłoń i sięgnąć po coś, o czym od dawna się marzy. Eliksir młodości uchwycić w sieć i wszystkim nim obdarować. Smutek i łzy zamknąć w otchłani i samym szczęściem oddychać. Zdrowiem obsiać wszystkie ugory, na nieużytkach szczęście posadzić. W lasach jak grzyby pomyślność zbierać, w dostatku jak w rzece się pławić. Chciwość i zawiść, co brata się z fałszem, na wielkim stosie spalić. Zaszczepić w ludzkich sercach miłość i świat od zagłady ocalić. Żeby tak można przejść przez życie. Żeby tak można. Żeby. Drugi wiersz nosi tytuł Gdy zamknę oczy. Wciąż tam jestem, gdy zamknę oczy. Główną drogą autobus się toczy, już wysiadam i dróżką na skróty jak najszybciej, bo parzą buty. Na podwórku wśród kurek babcia stoi. Dziadek na ganku radośnie mnie wita. Słychać głos cioci Jani? Wujka motor prka? O, trzasnęła furtka, Gienek wraca. W oknie Irka z ręcznikiem na włosach czas skraca. Siadamy na schodach, albo nie, w ogrodzie na szarym kocu, wśród drzew, na trawniku. Jak pyszny, kwaśny agrest prosto z krzaków gajka. I szczaw dziko rosnący, młody groszek z łupinkami. Cóż więcej potrzeba, prócz tych wspomnień i ze smalcem wiejskiego chleba. Nieodpartego uroku młodzieńczych lat. Czas powrotu. Otwieram oczy, inny widok, taki chłodny, bez żadnych wspomnień. Tym razem po niemiecku się toczy.
Nieproszony gość. Wtargnęłaś do mnie jak nieproszony gość. Przynosisz ciemne chmury i tej niezgody kość. Bez pukania do drzwi zawsze ciągniesz ze sobą to i. Czarnowidztwem przysłaniasz słońce, zawieszając nieprzejrzystą opończę. Świergot ptaków zagłuszasz łomotem, granie świerszczy w uszach terkotem. W twoim towarzystwie tylko się duszę. Kto powiedział, że bywać muszę? Wracaj skąd przyszłaś. Szerokiej drogi. Najlepiej, gdy połamiesz sobie, gdy połamiesz nogi, niewdzięczna depresja.